Witam Państwa, dzisiaj pokażemy Wam, jak przyrządzić leśny trunek przetrwania. Jak widać, nasz filtr działa i on się świetnie sprawdza. Proszę bardzo, udało nam się tyle przefiltrować. Małego co nieco. Idziemy, zrobimy co trzeba. No bo wszystkim chce się pić, a przetrwać musimy, a wody przecież pić nie będziemy, bo uschniemy. Także dawajcie, zaczynamy. Już Wam wszystko objaśniam i pokazuję, jak wygląda temat. O! Teraz tak. Mamy wodę. Mamy tutaj nasz podgrzewacz. Robilibyśmy to na lampie, ale zrobimy to na tym. Teraz tak. Tutaj do tego, żeby to miało ręce i nogi. No i co najważniejsze, żeby miało jakiś smak, tak? Dodamy sobie dwie szyszeczki. Dodamy sobie trytititi. Trytititi sosny. To nada nam smaku.
Pułkowniku, to są szyszki żywiczne. Dodadzą idealnego smaku oraz ten...
Szyszki żywiczne, szyszki dziewiczne i do tego, proszę Państwa, wódka. Świńska wódka. Dolewamy sobie tutaj na oko, jak kto lubi. Mocniejsze albo nie. Jak ktoś lubi takie tyrcim pyrcim, to sobie doleje mniej. Jak ktoś lubi mocne, to doleje sobie więcej i tyle. I teraz tak. Weźmiemy sobie tutaj coś, żeby sobie zamieszać. My sobie zamieszamy tym. Tyci, tyci. No i podgrzewamy temat. Tak trochę. Nie za mocno. To ma nabrać temperatury. Ma się zrobić buzun. Jak się zrobi buzun, zacznie nam to wszystko pylciać. No to wtedy to ściągamy. Odstawimy to jeszcze na godzinę, dwie. To wszystko musi naciągnąć. Bo musi mieć smak. Bo musi jakoś wyglądać. No a przede wszystkim musi jakoś smakować. Zobaczcie Państwo, jesteśmy w tak pięknym miejscu. Sami spójrzcie. W leju po bombie. Tutaj było bombardowanie, zrobił się lej, a my zrobiliśmy sobie tutaj bazę. Nie potrzeba nam kopać, żeby szykować okopy. Mamy tutaj stróża, który będzie nas chronił. I co najważniejsze, mamy dach nad głową. To jest bardzo ważne. Mało tego, że dach. Ten dach jest zamaskowany. Carmen, chodź tu do nas. Co nam powiesz? Sprawdź, czy to jest dobre. Proszę Państwa, pies nie mógł się powstrzymać. Czyli znaczy, że nabiera nuty smakowe i walorów estetycznych i zapachowych. Tak więc jest gorące, żeby się nie zapaliło. Tutaj gasimy temat. Yeah. Gasimy temat, proszę bardzo, żeby nikt nie pierdolił, że się nie paliło i nie grzało. Wszystko się grzało, teraz już się nie grzeje. Zgasło, został dym. Proszę Państwa, Jest gotowe, zostawiamy to na dwie godziny i zaraz do tego wrócimy. Drodzy Państwo, to nam się już w zasadzie uwarzyło. Także idziemy, sprawdźmy tą okolicę, a ja opowiem Wam pewną historię. Orzesz, kurde, uh, mocne, bardzo mocne, ale i przez to dobre, że mocne. Drodzy Państwo, jak widzicie, drzewa tu poschły, liści nie ma, nie ma zimy, to ogólnie jest jakaś chujnia. Ale moi drodzy, ja pamiętam czasy, kiedy na tych drzewach bujały się koale, wszystko kwitło, były tu akacje, rosły w lesie jeżyny, a teraz tu jest chuj, jest pusto, nic tu nie znajdziecie, możecie kurwa gówno tu znaleźć. To jest jedyna rzecz, którą możecie znaleźć w takim lesie. Wyjebali wszystkie grzyby, wytruli wszystko tymi maseczkami, mamy Armagedon i widzicie, jak to się wszystko zmienia. Pamiętam osobiście, jak szedł pierwszy pułk piechoty strzeleckiej i pewien starszy lejtnant stał pod drzewem, na drzewie siedziała koala. Zesrała mu się na łeb tak koncertowo, że przez lata wspominaliśmy tą historię. A teraz nie ma nic. Nie ma niedźwiedzi, nie ma lasu. Nie ma nic. To wszystko jest suche, a niedługo spłonie jak w Kalifornii. Nie znajdziecie tu już prawie nic. A, głodujemy już tu od miesiąca i nie zapowiada się na żadne zmiany. Kapitan Kakaszki wprawdzie widział zająca. Powiedzcie coś o tym zającu, kapitanie Kakaszki.
Tak, pułkowniku, zbierałem surowce na naszą bazę i pewnego razu zobaczyłem dwójkę wielkich uszu, kudłatych uszu. Nie wiedziałem, co to za stworzenie, ale to był jakiś pieprzony zając, który spieprzył z hukiem i tylko latała trawa. No, co tu dodać?
To nie był nasz szeregowy?
Nie, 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 to nie szeregowy, pułkowniku. To było jakieś dziwne, szalone zwierzę. Pewnie po jakimś wybuchu one musiało zmutować albo zostało zatrute przez tych całych Niemców.
Cholera. Cholera, do czego doszło?
Tak, znowu robią eksperymenty na tych biednych zwierzętach.
Tak. No, to dlatego te wszystkie koale i pandy zniknęły z naszych lasów.
A, tak, tak, pułkowniku. Pamiętam, gdy setki tych koal wisiało na tych drzewach. Zobacz, pułkowniku, co się dzieje z naszym klimatem.
Mm.
Zima nie jest zimą, lato nie jest latem.
Próbujcie kaka.
O, pułkowniku, coś za mocny trunek.
Mm. Wow. Zobaczcie, co się tutaj stało. To było po dużej bombie termojądrowej. Została taka dziura. Wszystko zdechło, co tylko tu żyło oprócz nas. A tam jest nasza baza. Tam w oddali.
Ona się tam znajduje. Moi drodzy, moi drodzy, na dzisiaj ten odcinek dobiega końca. Poznaliście już historię, poznaliście to, co się stało, dlaczego tu jesteśmy, po co tu jesteśmy, kiedy stąd wyjebiemy dzidę. Ale póki co uwarzyliśmy sobie tutaj trunek. Będziemy to sączyć przynajmniej do wieczora, a jutro zobaczymy, co będzie dalej. O wszystkim się dowiecie. Oglądajcie nas, śledzicie kolejne odcinki i nie zapominajcie dać łapki w górę. Nie zapominajcie dać lajka. O, jak dacie subskrypcję, to już w ogóle orgazm. Także dziękujemy Wam, kochani. Jesteśmy z Wami, kochamy Was. A teraz idziemy się tym najebać koncertowo. Do następnego.